Widzowie!
No, dzisiaj jesteśmy całą paczką. Tam stoi taki, który unika kamery. Tu jest Szczurek, tu jest Max, tu jest Franek, tu jest Fabian. I tu jest Mikołaj, jeszcze nie występował na tym kanale.
A to jest part 2, tak?
Nie.
Czekaj, już dawaj.
A jeszcze szczur.
Szczur!
Dobra.
No, to będzie pierwsze.
Dobra. Zasada 5 sekund.
No to dawaj, szczur, to ja to otworzę, a ty od razu tam wsypiesz.
Dawaj, dawaj.
I zamkniemy. Ale wie, dużo.
Dawaj.
Trzy, cztery.
O, odkręć to.
Czekaj. Cholera, samo.
O!
Dawaj, no wsadzaj to!
No to odkręć to!
Wsadzaj!
Odkręć to, dawaj to.
No i cało!
No puszczaj to!
No daj mnie! A mam całe ręce w coli!
Panie, puść to! Jak ja miałem to wsypać, jak ty to trzymałaś?
No ja to trzymałem, żeby to się nie wylało.
Tak ty wylało.
Dawaj, szczur!
Teraz.
Ale już teraz nic nie będzie.
Nie, poczekaj.
Ale jeden był i był niezły wybuch. No.
Czekaj.
Patrzcie, ile wywaliło. No bo go wysadziło.
Czekaj.
Kamer.
Dawaj! Nie dawaj wszystkich, bo to już i tak będzie słabe.
Dobra.
Dawaj, wrzucaj.
Chwilę. Max, nie ruszaj, nie ruszaj, nie ruszaj. I tak się jeszcze buzuje.
No ale nie wystrzeli już, nie doleci, nie wrzucaj. Czekaj.
Teraz ile mogłam.
Zamknąć.
I bo mnie
I
Potrząsnąć.
Daj to, daj to!
Trząsaj. Ło, wystrzeliłam na chwilę, patrzcie.
Aha.
Mocno zakręć. Ej, co jest?
Dobra, teraz to wylewamy i...
A poczekaj, jeszcze raz. Dobrze zakręcić.
Ej, bo ktoś tam idzie z psem.
Mentosa.
I teraz rzucić to!
Daj mi to. Masz dać?
Nie. O cholera!
Otwieram już.
Dobra, uważaj, uważaj. Lepiej z tym.
I nic już.
Już nie pójdzie.
To rzuć to.
Dobra, daj to na chwilę, daj to na chwilę.
Teraz
Mam z tym pomysł! Daj to, mam z tym pomysł, poczekaj. Chwilę, trzymaj to, Mentosy też.
Daj Mentosa. Ale nie wrzucaj już tych komentarzy.
Potrzymajcie sobie, masz. Już nie wrzucamy, już nie wrzucamy, trzymaj.
To jest taki... Dobry? To jest zwykły? Kurde.
Czekaj.
Co ty robisz? Czy to jest z coli? Mentowy. To jest zwykłe?
Tak, czekaj. Mam z tym pomysł.
Żeby buzię rozsadziło, daj!
Poczekaj! Czekaj.
Co ty robisz? Tylko nie wylewaj.
W drzewo rzuć.
Tego nie zakręciłeś, co chcesz zrobić?
Jakby to buzowało jeszcze, to bym o tak włożę, żeby wylało.
Ja.
To by ci przez nos wyszło.
No, to było ohydne. Ej, nie wypij całego. Jakby mnie od środka rozsadziło już.
Franek oczywiście w koszulce najgorszych tutaj ludzi na świecie.
To jest podróba w ogóle.
No. Powiedz, że jest najgorsze, prawda? Powiedz, że jest najgorsze.
Nie jest najgorsza, ale jest Nie cierpię Paryża.
Słabe.
Dostałem to. A założyłem dlatego, bo nie wiedziałem, co założyć.
Dobra, już nic nie będzie, więc nara widzowie.
Tata. Ej, a co to jest ta druga kola, co?
Mogę? Weź mi to do mordy.
O co chodzi?
Dobra.
Teraz się nie udało.
Chyba już każdy wie, widząc tego człowieka, który ją trzyma.
Nara widzowie.